Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy. Rozpocznę od umowy między Unią Europejską a Indiami, umowy o wolnym handlu i o pakiecie mobilności. Co to oznacza dla Unii Europejskiej, co to oznacza dla Indii i kto na tym najwięcej skorzysta. Drugi temat niezwykle istotny z punktu widzenia polityki amerykańskiej, tej strategii bezpieczeństwa hemisferycznego, to są relacje z Kanadą. I w, w tych najnowszych doniesieniach mediów światowych pobrzmiewa temat ewentualnego takiego nieformalnego wspierania secesji Alberty, jednej z prowincji kanadyjskich. Pytanie, o co w tym tak naprawdę chodzi i czy grozi Kanadzie zostanie pięćdziesiątym pierwszym stanem U S A, jak chciałby tego prezydent Donald Trump. I temat trzeci, ostatni, ale nie najmniej istotny, a wręcz odwrotnie z punktu widzenia bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej, niezwykle, niezwykle ważki. To jest temat debaty publicznej w Niemczech o kwestiach bezpieczeństwa i kwestiach historycznych. Pojawia się ten wątek bardzo mocno eksponowany przez media niemieckie militaryzacji Niemiec, łącznie z kwestią posiadania broni jądrowej i temat relatywizacji odpowiedzialności Niemców za udział w ludobójstwie w okresie drugiej wojny światowej. Bardzo niebezpieczna narracja, próba przerzucenia części win niemieckich na Polaków, także na Polaków, i to jest wątek tej świeżej debaty w Niemczech. Warto się temu przyjrzeć w, w kontekście właśnie relacji między Polską a Niemcami. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Jeżeli coś się będzie bardzo istotnego działo na świecie, to wówczas możecie Państwo liczyć także na szybkie odcinki, odcinki na żywo, czy to w kontekście wieczoru geopolitycznego, czy w ramach takiej nowej serii, którą planuję już niedługo, podcastów geopolitycznych na żywo. Dlatego zachęcam do naciśnięcia przycisku właśnie dzwonka, zachęcam do wspierania kanału, zachęcam do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu.
Dziennik Financial Times poinformował, że separatyści z kanadyjskiej prowincji Alberta odbyli potajemne spotkania z urzędnikami administracji Donalda Trumpa. Dziennikarze ustalili, że przedstawiciele administracji czterdziestego siódmego prezydenta U S A odbyli kilka takich spotkań właśnie z, z tego, z tej prowincji kanadyjskiej, a konkretnie z liderami Alberta Prosperity Pro-, Project. To jest taka grupa, która opowiada się za secesją tej prowincji od Kanady. No i według źródeł, na których powoł-, według źródeł, na które powołują się dziennikarze Financial Times, urzędnicy Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych mieli się spotkać z separatystami kanadyjskimi trzykrotnie od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To wszystko współgra zresztą z wypowiedziami Donalda Trumpa, który od początku swojej obecnej kadencji, od początku zaprzysiężenia dwudziestego stycznia ubiegłego roku, kilkukrotnie mówił o tym, że Kanada powinna stać się pięćdziesiątym pierwszym stanem Stanów Zjednoczonych. Kolejne spotkanie właśnie z tymi działaczami z Alberty planowane jest na luty bieżącego roku i wówczas liderzy tej organizacji, w skrócie A P P, zamierzają wystąpić o pożyczkę. Pożyczkę w wysokości pięciuset miliardów dolarów na sfinansowanie potrzeb prowincji w przypadku referendum w sprawie niepodległości. No, to referendum nie zostało jeszcze ogłoszone, natomiast już jest szereg, można powiedzieć, takich głosów w mediach amerykańskich, które robią grunt pod, można powiedzieć, przygotowanie pewnych działań amerykańskich do wspierania takich działań secesjonistycznych w sąsiednim, w sąsiednim kraju. Widać ten entuzjazm zresztą i to nastawienie do, jak to piszą media amerykańskie, do wolnej i niepodległej Alberty. Tutaj trzeba też jasno powiedzieć, że ta prowincja kanadyjska jest bogata w surowce naturalne, jest bogata w zasoby także ropy naftowej, no a rzecznik Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych potwierdził, że takie spotkania z przedstawicielami, jak to określił, cytat, społeczeństwa obywatelskiego są jego zdaniem rutyno-, rutynowe, a podczas tychże spotkań żadnych zobowiązań nie podjęto. Natomiast Biały Dom również poinformował, również potwierdził, że spotkania się takie odbyły, natomiast oficjalnego wsparcia Białego Domu nie ma. Ta prowincja, jeżeli spojrzymy na mapę, znajduje się w zachodniej Kanadzie, graniczy od południa ze stanem Montana.
który wchodzi oczywiście w skład Stanów Zjednoczonych, została włączona do, do Kanady w tysiąc dziewięćset piątym roku wraz z dwunastoma innymi terytoriami. Stolicą prowincji jest Edmonton, a największym miastem jest Calgary. Tak jak powiedziałem, duże zło-, złoża surowców naturalnych, gospodarka opiera się tam na wydobyciu ropy naftowej i gazu. Jest także rozwinięte rolnictwo i turystyka. Krótko mówiąc, Alberta jest największym źródłem zagranicznej ropy naftowej na rynku amerykańskim. No i to między innymi w kontekście i zasobów naturalnych, i strategicznego położenia Kanady, i kwestii przejścia północno-zachodniego, i kwestii Arktyki. W tym całym kontekście wielokrotnie wypowiadał się, wypowiadał się Donald Trump. Nie wolno tego moim zdaniem lekceważyć. Czas świata opartego na wartościach, czas świata opartego na zasadach mija no, bezpowrotnie albo na w dającej się przewidzieć perspektywie. Tutaj parafrazując słowa Marka Carneya, czyli premiera Kanady, tak można byłoby to określić. To mocne wystąpienie w Davos Carneya no, już odbiło się bardzo szerokim echem i pokazało, że świat oparty o zaufanie, powiedziałbym, w, w, w instytucje prawa międzynarodowego, w O N Z i tak dalej, no, rozpada się niczym domek z kart, niczym na naszych oczach, na naszych oczach. A przypomnę tylko, że premier właśnie Mark Carney podkreślił w osobistej rozmowie z Donaldem Trumpem w Białym Domu, że jego kraj nie jest na sprzedaż i odbyło się to w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zresztą patrząc na te wszystkie wypowiedzi także ludzi z Partii Liberalnej, której przewodniczy Mark Carney, no widać, że następuje taki element konsolidacji sporej części Kanadyjczyków w odpowiedzi na taką, na tę agresywną politykę Donalda, Donalda Trumpa. Widać tę, tę próbę ocieplenia relacji z Chinami, ta niedawna wizyta Carneya w Chinach, gdzie został no, podjęty ze wszelki, wszelkimi honorami przez Xi Jinpinga. To też jasno pokazuje, że jest próba takiego równoważenia wpływów, no ale oczywiście dysproporcja i potęgi gospodarczej, i militarnej jest ogromna, jeżeli chodzi o oba państwa, Stany Zjednoczone i Kanadę. Niewątpliwie Donald Trump będzie starał się nakłaniać różnymi środkami i gospodarczymi, i dyplomatycznymi, także tymi takimi nieformalnymi, zakulisowymi władze Kanady, aby, no właśnie, aby osłabiły swoje pozycje negocjacyjne. Jednym z tych elementów jest kwestia kontroli nad przejściem północno-zachodnim, o czym wielokrotnie w podcaście geopolitycznym mówiłem.
dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku podczas szesnastego szczytu Indie-Unia Europejska przedstawiciele Komisji Europejskiej oraz Indii ogłosili uzgodnienie kompleksowej umowy o wolnym handlu wraz z równoległym tak zwanym paktem o mobilności. Te porozumienia ta, tak naprawdę sprowadzają się do bardzo szerokiego otwarcia dwudziestu siedmiu państw Unii Europejskiej na przyjazdy obywateli Indii w celu, jak to określono, podejmowania nauki i pracy, a to wszystko w zamian, w zamian, no właśnie, za co? Za obniżenie przez Indię ceł na europejskie produkty. Mówi się, że przede wszystkim chodzi o samochody, chodzi o przemysł maszynowy, no i też wymieniane naj-, bardzo często jest wino. Faktem jest, że głównymi beneficjentami mają być Niemcy i Francja, o czym mówi wielu ekspertów, wielu komentatorów. To jest ten wątek, który pojawiał się w przypadku umowy z Mercosurem i pojawia się właśnie w przypadku umowy o wolnym handlu i właśnie ty, tym pakcie o mobilności z Indiami. Niemiecki przemysł, który ewidentnie ma, delikatnie mówiąc, zadyszkę, no, która jest także pochodną konsekwencji dziewiętnastu pakietów sankcji na Rosję i to nie jest żadna, żadna tajemnica, który przestał być w wielu aspektach konkurencyjny, chociażby z przemysłem chińskim, no, szuka nowych rynków zbytu. Widać to po branży automotive, widać jak, jak bardzo tutaj Niemcy stracili konkurencyjność, chociażby na rynku chińskim i dlatego poszukiwane są rynki zbytu dla niemieckich maszyn, dla niemieckich samochodów, czy to w Ameryce Południowej, czy teraz, czy teraz w Indiach. Zgodnie z tymi ustaleniami, które zapadły kilka dni temu, pakt o mobilności zakłada w praktyce tak naprawdę nieograniczoną mobilność Hindusów. Obejmuje ona, co bardzo ciekawe, nie tylko studentów, co mogłoby na pierwszy rzut oka tak wyglądać i mogłoby przywodzić takie skojarzenia, lecz także pracowników, pra-, pracowników przenoszonych z Indii do krajów Unii Europejskiej w ramach różnego rodzaju przedsiębiorstw, tak zwanych dostaw-, dostawców usług kontraktowych, niezale-, tak zwanych niezależnych specjalistów i tak dalej, i tak dalej. Mówi się także o osobach odbywających krótkoterminowe podróże biznesowe. Krótko mówiąc, ułatwienia dotyczą również Wiz oraz pobytów czasowych związanych z działalnością zawodową. No i ten wątek mobilności jest tutaj bardzo często poruszany, nie tylko w kontekście rozmów na wysokim szczeblu, ale także w komentarzach. W komentarzach widać to w mediach, także w mediach indyjskich. Krótko mówiąc, indyjskie, indyjska prasa, indyjskie portale internetowe wskazują, że te zapisy dotyczące mobilności mają szczególne znaczenie, ponieważ tworzą długofalowe ramy przemieszczania się dużych grup ludności pomiędzy Indiami a Europą. Oczywiście będzie to przede wszystkim przemieszczanie się w jednym kierunku z Indii do Europy. Mówi się w mediach indyjskich, że to porozumienie obejmuje mobilność i dla kadry kierowniczej, i dla specjalistów, ale także mówi się o możliwości, no właśnie, wyjazdu i pracy w Unii Europejskiej dla członków rodzin różnego rodzaju takich czy innych specjalistów. W każdym razie jest to potężne zagrożenie kolejną wielką falą migracji do, do Unii Europejskiej. Zresztą tutaj premier Indii Narendra Modi odnosił się do tej kwestii, tej skali indyjskiej obecności w Europie, mówiąc o tym, że obecnie, podkreślam obecnie, już ponad osiemset tysięcy Hindusów żyje w krajach Unii Europejskiej. No, w mojej ocenie należy się spodziewać znacznego, naprawdę znacznego powiększenia tej, tejże, tejże liczby. No i mówi się w kontekście całego tego szesnastego szczytu Indie-Unia Europejska o perspektywach tak, już zapowiedzianego tak naprawdę uruchomienia w Indiach pilotażowego Europejskiego Biura Portalu Prawnego, który ma być takim centralnym punktem informacyjnym i który ma wspierać, wspierać obywateli Indii no, w, w ich wyjazdach do Europy. Jak to wyrazi, jak to określiła przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, ma być to, cytuję, kompleksowe centrum wsparcia dla indyjskich talentów, które przenoszą się do Europy w pełni zgodnie z potrzebami i polityką państw członkowskich. Koniec cytatu. No, w kontekście właśnie tych rozmów na temat otwarcia rynku Unii Europejskiej na przy, przybyszów z Indii przywołuje się szacunki mówiące o tym, że Indie do dwa tysiące trzydziestego roku mają dysponować nadwyżką, uwaga, dwustu czterdziestu pięciu milionów wykwalifikowanych pracowników, przynajmniej według tych zapewnień. No, mamy do czynienia z ewidentną, z ewidentnym lobbowaniem za, w interesie przemysłu niemieckiego, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Warto tutaj jeszcze raz przywołać wypowiedź Radosława Sikorskiego, ministra spraw, wicepremiera i ministra spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, który dość dyplomatycznie, dość tak W sposób mocno powściągliwy i zdystansowany wypowiedział się na ten temat, zresztą po nieudanej wizycie swojej w Indiach, mówiąc o tym, że dopiero no, czas przyszły pokaże, jakie będzie miało to skutki. Mamy do czynienia ze swoistą operacją na żywym organizmie. Widać, że w Europie niewielu polityków wyciąga wnioski, chociażby z tego, co jest gołym okiem widoczne w Stanach Zjednoczonych, czy z perspektywy Stanów Zjednoczonych. Przypomnę, przypomnę tylko, że w Narodowej Strategii Bezpieczeństwa podpisanej przez prezydenta Donalda Trumpa w listopadzie ubiegłego roku jest wyraźnie napisane, że Europie wskutek między innymi błędnej polityki migracyjnej grozi, cytuję, cywilizacyjne wymazanie. I warto to mieć na uwadze także, także w Polsce, no ale widać, że decydenci państwa polskiego w sposób absolutnie uległy po prostu realizują te wytyczne, które idą z Brukseli, kompletnie nie w wielu aspektach nie uwzględniając interesu narodowego, nie uwzględniając także tej nauki, która powinna płynąć chociażby z tej sytuacji bezpieczeństwa wewnętrznego we Francji, w Niemczech czy w innych krajach zachodnich. Warto przyglądać się debacie publicznej w Niemczech, ponieważ od pewnego czasu przybiera ona bardzo niebezpieczne akcenty, przybiera bardzo niebezpieczne formy. Przede wszystkim to próba relatywizowania zbrodni niemieckich, relatywizowania odpowiedzialności Niemiec za ludobójstwo w okresie drugiej wojny światowej, a z drugiej strony jest to taki mocny trend militaryzacyjny, który nawet ma takie poboczne wątki dotyczące kwestii rewizji granic. Oczywiście nie jest to, mówiąc o rewizji granic, nie mówimy o głównym nurcie, o czynnikach decyzyjnych w państwie niemieckim, ale na zapleczu partii, które są reprezentowane w Bundestagu, pojawiają się takie głosy, pojawiają się takie głosy w mediach społecznościowych, o czym wielokrotnie Państwu mówiłem i absolutnie nie wolno zamykać na to oczu. Jeżeli chodzi o kwestię militaryzacji, od kilku tygodni no, widać ożywione zainteresowanie mediów niemieckich kwestią ewentualnej niemieckiej broni jądrowej. Nie chodzi o dyslokację amerykańskiej, natowskiej broni, taktycznej broni jądrowej na terytorium Niemiec, ale chodzi o właśnie czy to niemiecką broń jądrową, czy stworzenie takiej broni w kooperacji na przykład z państwami skandynawskimi, no bo doskonale wiemy, że posiadanie broni masowego rażenia przez Niemcy jest niezgodne z traktatem dwa plus cztery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Natomiast dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku temat ponownie został podjęty przez magazyn Stern i wprost jest tam już taka deklaracja, która mówi o tym, że Niemcy byłyby w stanie w sensie technicznym wybudować własną broń jądrową w ciągu trzech lat. No to można powiedzieć, są bardzo śmiałe ambicje, bardzo śmiałe takie przypuszczenia, bo jeszcze całkiem niedawna debata, chociażby ta, która, te opinie, które pojawiały się w Süddeutsche Zeitung, mówiły o perspektywie pięciu do dziesięciu lat. Widać, że jest to próba urabiania opinii publicznej, jest to próba i wpływania na własne społeczeństwo, i próba sondowania odbioru w Unii Europejskiej, jak będzie, jaki będzie odbiór, czy będą protesty, czy będą jakieś emocjonalne wypowiedzi, czy wręcz odwrotnie zostanie to potraktowane jako coś normalnego. No i widzimy, że sprawa jest w, du- w dużej mierze przemilczana, również w mediach głównego nurtu w Polsce. Właściwie do tematu nikt się specjalnie nie odnosi, jeżeli chodzi o te media właśnie wiodące. Natomiast drugi bardzo niebezpieczny aspekt, to jak, to tak jak powiedziałem, kwestia relatywizacji historii, relatywizacji zbrodni niemieckich. No i tutaj nie da się ukryć, że jedną z takich czołowych postaci, która jest mocno eksploatowana w mediach niemieckich, jest doktor habilitowany Grzegorz Rossoliński-Liebe, który jest autorem książki no, absolutnie skandalicznej, która oskarża polskich burmistrzów o współudział w Holokauście w okresie drugiej wojny światowej i dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na łamach Frankfurter Allgemeine Zeitung w papierowym wydaniu ukazał się artykuł, w którym możemy przeczytać, tutaj cytuję, sprowadzanie Holokaustu wyłącznie do historii niemieckich sprawców jest błędne. Koniec cytatu. No i to nie, dzi- nie, nie dziwi, że media niemieckie bardzo szybko podchwytują tego typu właśnie stwierdzenia i w tym absolutnie skandalicznym artykule możemy właśnie przeczytać takie, o, o takich, możemy zobaczyć te wątki relatywizowania, rozmywania winy, winy Niemców. Jest mowa o tym, że no właśnie Rossoliński-Liebe Liebe pisze, to jest cytat, że Holokaust był transnarodowym ludobójstwem, w którym brali udział sprawcy z większości krajów europejskich. Koniec cytatu. To bardzo charakterystyczna narracja. Ona od wielu, wielu lat jest systematycznie jak domek taki z klocków budowana, z takich małych klocków, w których układa się większą całość, takie puzzle i po złożeniu widać, że ten obraz jest zupełnie wypaczony. To jest absolutne rozmywanie winy, winy niemieckiej i poszukanie w najbliższym otoczeniu Niemiec współwinnych, oczywiście w cudzysłowie współwinnych. No i Mamy tę sy- sytuację tej książki Rossolińskiego-Liebe, która jest, tak jak powiedziałem, absolutnie skandaliczna. Ta książka zatytułowana Polscy burmistrzowie i Holokaust jest, jest policzkiem dla Polaków żyjących pod okupacją niemiecką. I to trzeba jasno, jasno powiedzieć. Natomiast ona służy jako taki element właśnie obarczania Polaków, no właśnie, współwiną, rzekomą współwiną za, za Holokaust i to jest kwestia całej tej pedagogiki wstydu. Ta próba poniżania Polaków na arenie europejskiej to jest próba występowania przez Niemcy w roli takich recenzentów historii. No coś niewyobrażalnego, ale budowane jest to oczywiście przy ogromnym wręcz wsparciu finansowym niemieckich instytucji państwowych, różnego rodzaju fundacji politycznych, fundacji historycznych. Na to idą ogromne środki. Wystarczy zobaczyć, jak wiele instytucji niemieckich jest afiliowanych przy ambasadzie Republiki Federalnej Niemiec w Warszawie i porównać to z polską ambasadą w Berlinie. No, dysproporcja jest ogromna. Wystarczy spojrzeć, z jaką swobodą działają niemieckie fundacje polityczne, które fundują różnego rodzaju granty, stypendia. To jest ogrom, cała machina urabiania środowisk samorządowych, środowisk kulturalnych, środowisk akademickich, środowisk gospodarczych, czy wreszcie środowisk, środowisk politycznych. No nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że jest to zorganizowane, że jest to zorganizowana strategia, która ma na celu zmianę świadomości społeczeństw europejskich i tutaj jedną z głównych ofiar jest oczywiście, czy główną ofiarą jest prawda, a jedną z głównych ofiar, jeżeli chodzi o państwa i narody, jest Polska i naród, i naród polski. Dziękuję Państwu za uwagę.